Cześć, witajcie, z tej strony Tobiasz. Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, walka trwa nadal z jęczmieniem. Jestem nadal w Czechach. Jak zwykle nie wiem czemu, w sumie, <laughs> no wiem czemu, bo chociaż chcę, żeby coś się działo wam na tych filmach, to zawsze zaczynam nagrywać od sypania przyczepy. No, także walczymy dalej, tak jak widzicie też, albo jeszcze nie widzicie, albo może jednak widzicie, <laughs> dobra, mniejsza z tym. Zostawiamy słomę na polu. Pytał ktoś ostatnio w komentarzach, dlaczego nie zostawiamy. No to macie już, a nie pytał ktoś w komentarzu, dlaczego nie prasujemy słomy. Nie wiem, czy chodziło o to, czy nie prasujemy jako my, jako firma, czy nie prasujemy po prostu tej słomy tutaj na polu. No to my jako firma prasujemy, jeżeli trzeba, jeżeli jest takie zapotrzebowanie, to na pewno by się znalazł sprzęt i chętni. Także jeżeli macie jakąś słomę, albo chcielibyście, żebyśmy wam sprasowali, to możecie śmiało się odzywać. Możemy coś pomyśleć. Kiedyś moja firma, słyszałem, że bardzo dużo prasowała słomy. O, mogę wam się pochwalić. Umyłem szybkę. <laughs> Umyłem szybkę. Generalnie pada tutaj. Nie wiem, widać jakieś chmurki, widać. Generalnie pada bardzo dużo. Wczoraj skosiłem tylko 6 hektarów, 6,5 dokładnie. Z tego względu właśnie, że padało. Popadało wczoraj, ma padać jutro. Co prawda na jutro tam widziałem, że wycofali się troszeczkę z tej prognozy. Ale generalnie miało padać jutro, czyli dzisiaj jest piątek, tak, to sobotę, niedzielę i poniedziałek miało padać. Na razie teraz co chwilę patrzyłem, chwilę temu patrzyłem, to było, że ma już jednak jutro nie padać, czyli zostaje nam niedziela i poniedziałek ma padać. Ale tak jak mówię, wczoraj też nie pokazywało za bardzo, że będzie padać, a przyszła chmura i popadało. No, tak jak no, jęczmień sypie, bo teraz ładnie widać 10 ton, 9, no wiadomo, tyle nie ma. Jest troszeczkę mniej, tam koło 8 się to kręci. Ale jak widzicie, po pokosach trochę słomy jest. Miałem troszeczkę problemy z autokonturem, troszeczkę nie bardzo chce mi to współpracować ze mną i wymieniłem czujniki i tak dalej, ale jeszcze nie jest to, co być powinno, ale na razie daje radę jechać, także jest dobrze. No, a propos właśnie tego naprawy, właśnie chciałbym bardzo wam nagrywać takie filmy, jak coś robię, coś naprawiam, coś wymieniam, nie wiem, albo jak próbuję coś zdiagnozować, o widzicie, ziemia się zbiera. Jak próbuję coś zdiagnozować, albo o, no widzicie, i wykrakałem, pochwaliłem go za szybko i wziął i nabrał ziemi.
Czasem się udaje, że to tam przełknie, a czasem trzeba wysiąść i ją po prostu wyciągnąć. Czekajcie, no spróbujemy. Tak o. No. Dobrze, że jest ten GPS. O, widzicie? Poszło. Poszło? Nie poszło. Widzicie, rysuję, ale tam mi rysuje z tego względu, że mam te ślizgi takie, co są pod spodem. Mam je wytarte z jednej strony, tam musiałbym już je pospawać. Musiałbym je tam pospawać. Trochę mało widać z tej strony. Musiałbym je tam pospawać i może by to było troszeczkę lepiej, bo tam po prostu mi się ziemia przykleja i z tego względu się tam często zatyka jakby ten pod spodem. To jak nie zauważę w porę, to po prostu się pcha, pcha, pcha pod spodem i wychodzi aż do przodu i wtedy mi po prostu łapie tej ziemi do tego headera. W każdym razie w Czechach jest bardzo mokro i ta ziemia taka jest, nie wiem, czy już mówiłem o tym, ta ziemia jest troszeczkę taka inna. Taka jak trochę jak torf, taka bardzo lepka, bardzo luźna. Nie chce mi się wysiadać, bo bym wam pokazał, jak normalnie bardzo kombajn się zapada. Dosłownie takie 10-15 cm to na spokojnie idzie w dół. Gąsienica się na tyle wbija. No, także fajnie, bo bardzo mi się tu podoba, bardzo mi się podoba jakby klimat, w sensie, że to takie fajne, bo jestem akurat w takim fajnym rejonie, góry dookoła. Tak nie jest równo, ja nie lubię, jak jest tak równo, pusto i nic się nie dzieje dookoła, także tu mi się bardzo podoba w tych Czechach. Jedyne co, no to tutaj troszeczkę tak się inaczej pracuje. Na Rumunii jakby tak się wszyscy starają, żeby to tak szybko szło i jakby zrobić jak najwięcej, a tutaj tak troszeczkę luz, blues, spokojnie, powolutku zaczynamy tam o 10, 12. Wiadomo teraz, tak jak tu widzicie, mamy 16%, to wiadomo, że nikt się nie będzie śpieszył, jak jest taka wilgotność ziarna. Ale generalnie jak przyjechałem na pierwszy dzień, to żeśmy zaczynali chyba o 12. Także na spokojnie, od 12 do 20 żeśmy skończyli. I tak to tutaj wygląda, troszeczkę mówię, troszeczkę wolniej, tych hektarów tutaj nie ma, jestem 140 hektarów mam, a jestem tutaj, żeby was nie okłamać, szósty albo siódmy dzień, szósty dzień chyba, także wiadomo, jeden dzień w ogóle nie kosiliśmy, bo padało. Co tam jeszcze było? Jeden dzień miałem jakąś tam małą awarię, no wczoraj znowu też popadało, wczoraj też 6 hektarów, tylko 6,5, tak jak mówiłem, zrobiłem. No i jak widzicie, znaczy <laughs> widzicie, już wiecie to, że kosimy, że zostawiamy tą słomę na pokos, także już nie ma takich żartów, nie trzeba się pilnować troszeczkę bardziej na polu.
Już nie można sobie jeździć jak tam sobie się podoba, bo jak tak, no jak siekamy, no to tak jak pojedziesz, tak będzie, po prostu byleby to było wykoszone. A tutaj ze słomą już musi być taki skład i ład, troszeczkę trzeba pomyśleć czasem, nie robić wszystko na przypale, znaczy nie robić wszystko, kurczę, jak ja w ogóle gadam, nie robić wszystko tak na odpierdziel, tylko właśnie chwilę pojechać prosto i dopiero skręcać, rozumiecie, żeby ten rządek tam ładnie prosty wyszedł, a nie, że tak będzie musiał na końcu kręcić ten od prasowania. Nie wiem, widzicie, w miarę dość równo. Tam była taka studzienka, która nie była w ogóle zaznaczona. Nie była zaznaczona, znaczy była zaznaczona, ale był przewrócony ten słupek, także w ostatnim momencie w sumie zauważyłem, bo to takie bardzo małe, bo <laughs> oczywiście nie obrażając nikogo i tak dalej, ja nie uważam, że PGR-y były złe czy coś, uważam wręcz przeciwnie, że powinno to być dalej uprawiane w taki sposób. Może nie do końca taki, ale uważam, że to był bardzo dobry system i na pewno owocny. W każdym razie mniejsza z tym, nie o tym dzisiaj ten film. Chodzi mi o to, że tak się śmieję, że właśnie bardzo łatwo rozpoznać takie popegierowskie gospodarstwo. Oczywiście nie wiem, czy tutaj były popegierowskie, ale generalnie zabudowania i wszystko tak wskazuje na to, że taki po prostu styl też tutaj w Czechach był. I zawsze obsiewają, wiecie, wszystko, słupy czy studzienki, wszystko dosłownie na centymetry. No ja pamiętam z Polski też tak, jak pracowałem, to też tak było, że każdy centymetr między polami, czasem między drzewami, czasem się orało. Także pamiętam to jeszcze z Polski. No i tutaj jest tak samo, ta studzienka tak samo była tak obsiana, że dosłownie może z pół metra takiego, pół metra na pół metra było po prostu trochę pustego i trochę zielonego, a tak było przy samej studzience to zasiane. O nie wiem, teraz widzicie, nie widzicie, bo jest daleko, ale jest podniesiony już ten, nie wiem, co to, czy to jest drewniane, nie, to jest rura jakaś metalowa, stalowa, także już jest to podniesione i teraz już na pewno by było widać to bez problemu. I też jak zauważyliście, to pronarki przyczepy mają. Często się z tym spotykam. No w Niemczech dużo na pewno ich było. Tutaj też jest ich bardzo dużo, mają chyba 3 czy 4 takie. Przynajmniej te, co jeżdżą pode mną, to wszystkie to praktycznie pronarki. Tak, wszystkie 3 pronarki na pewno i była właśnie ta czwarta, co uderzył, co miał ten wypadek z tym samochodem, no to też miał tą pronarkę. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Pusto, pusto. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać, bo patrzę tu, znaczy kamerę mam tu, a odwrócony jestem w drugą stronę. No. Nie wiem, czy mi się pasek nie kończy na wysypie, bo coś tak śmierdzi jak wysypuję, ale to wiem nawet dlaczego.
Bo ja nie lubię bardzo, mówiłem już to też wam wcześniej, sypać jakby nie do końca, w sensie, że zostaje mi jeszcze w zbiorniku, zostaje mi w rurze. W tym nowym typie kombajnów, znaczy nowym Lexionie, nowszej generacji. Mój to pierwszy wypust, chyba drugi w sumie wypust, a boli pierwszy, nie wiem, w każdym bądź razie mam takie po prostu, różni się mój kombajn względem tego, który wyszedł premierowo. Nie wiem po prostu, czy to był jakiś taki mały upgrade, czy to jakaś tam inna, mniejsza z tym, w każdym bądź razie to jest nieistotne na ten moment. W każdym razie w tych nowych Lexionach, jak są te grube rury, to tam jest takie coś, że jak naciśniemy wysyp, to ona jeszcze dalej będzie oczyszczać rurę i ona wyłączy się dopiero wtedy, kiedy będzie, zatrzyma się wtedy dopiero, kiedy będzie ta rura pusta. A tutaj u mnie jeszcze jest tak, jak było w starszych generacjach Lexionów, że po prostu no, można ją włączyć i wyłączyć, nawet jak jest pusta, nawet jak jest pełna. I przez to, że właśnie przyczepy są troszeczkę mniejsze, to często jest tak, że no, cały zbiornik mi nie wejdzie i zostaje mi pełna rura. Pełna rura właśnie, pełna rura zboża i za każdym razem, kiedy włączam i wyłączam, no to zawsze tam przypala mi ten pasek i ostatnio, no mówię, musiałem wysypać, znaczy musiałem zostawić zbiornik otwarty na noc, napadało mi tam deszczu, zamokło ziarno i niestety nie ruszyła żmijka, bo tutaj jak kiedyś wam by przyszło do głowy, to nie róbcie tego nigdy, nie zawsze starajcie się zamknąć albo otworzyć, albo wysypać po prostu, bo tu będzie sucho, a na samym dole, tam gdzie żmijki są, tam po prostu woda zejdzie na sam dół, zboże będzie u góry suche, a na samym dole, tam gdzie są żmijki, będzie mokre i nie ma szans, żeby to ruszyło. No i ja miałem niestety to samo, ale po prostu u mnie się nie dało wysypać, ani nic, ani zamknąć, bo zboża było za dużo. I wtedy na pewno też troszeczkę przypaliłem, bo ze dwa razy próbowałem to włączyć, bo żeśmy trochę ubrali ze zbiornika, troszeczkę ubraliśmy ze zbiornika ziarna i myślałem, że po prostu ruszy, ale niestety nie ruszyło. Mam już zamówiony pasek, pasek czeka na mnie w Polsce, jak będę przejeżdżał na Łotwę, to zajadę po prostu i sobie go zabiorę. Także tyle chyba z przygód. A, zacząłem mówić i nie skończyłem. Kurczę, często tak mam, że myślę o czymś, myślę o jednym, o drugim już gadam i często może takie te vlogi chaotyczne są, ale może chociaż przez to takie dobrze oglądacie i wam się podoba, że po prostu dużo, dużo mówię. O, widzicie? Widzicie, co się dzieje? Ja też nie widzę i w tym jest problem, ale na szczęście się nie nabrało. Nie zawsze właśnie to widać, jak się zacznie kurzyć, to nic nie widać, no i niestety zostawiliśmy troszeczkę, no ale no nic z tym nie zrobię, bo jakbym chciał to zabrać, to zabrałbym razem z ziemią. No, kończąc moją myśl o tych naprawach, wrzuciłem kiedyś filmik na TikToka, jak tam mi się odkręciło koło.
Od TerraTracka i co niektórzy w komentarzu pisali coś tam, że Claas niby się nie psuje, niby to, niby tamto, co to, kto by to widział, żeby się koło odkręciło. I ludzie jakby nie potrafią sobie jakby, nie wiem, czy uświadomić, czy wyobrazić, że te maszyny nie stoją, nie są zrobione na pokaz. Tamta maszyna, w której mi się to stało, bo jest z 2016 roku. Tam się nie stało nic takiego, że nie wiem, że się coś skończyło, rozumiecie, że jakby, nie wiem, coś było źle przemyślane technologicznie czy coś, tylko po prostu poluzowały się śruby i po prostu wypadły mi takie kliny zabezpieczające i jakby tyle. No i ktoś się pyta, ile taki kombajn ma godzin wtedy tam, no. Kombajn akurat tamten jest bardzo fajny i ma bardzo mało godzin, miał tylko 2000 godzin w tamtym momencie, niecałe w sumie, ale no to nie chodzi kompletnie o to, ile który kombajn czy co ma godzin, bo po prostu czasem się dzieją takie rzeczy, no które nie mają jakby za bardzo wpływu, nie wiem, czy ilość godzin, czy ilość hektarów, bo po prostu, no mówię, takie śruby to po prostu czasem niedopatrzenie, czasem po prostu, nie wiem, no coś się stanie, wiecie, na czymś się najedzie, coś się podskoczy, gdzieś tam coś się przytrze, no nie wiadomo, no to mówię, to nie stoi i nie czeka i nie pachnie, nie wiem, nie jest jako eksponat. To wszystko pracuje w polu, to wszystko działa w różnych warunkach, czasem jest bardzo mokro, rozumiecie, tam się wszystko to okleja, może się wtedy popuściło, nie wiem, w każdym bądź razie chciałbym bardzo wam nagrywać takie filmy z napraw i pokazywać się i dzielić się gdzieś tam swoimi, nie wiem, czy doświadczeniami, czy czymś, bo może bym komuś pomógł, a może ktoś by mi pomógł, ktoś by mi doradził, czy coś, ale no moja firma jest również i dealerem, znaczy nie moja, ale firma, w której pracuję, jest również i dealerem marki Claas i różnych innych i troszeczkę słabo to po prostu by wyglądało, gdybym ja pokazywał, że no maszyny się czasem psują, no ale to tak jak mówię, czasem się po prostu dzieją takie rzeczy, na których nie ma za bardzo wpływu, czy Claas, czy ktokolwiek inny. A no niestety ludzie nie wszystko, nie potrafią to zrozumieć i no nie wiem, ja uważam, że powinniśmy troszeczkę być bardziej świadomi, bo czasy, kiedy się nic nie psuje, kiedy maszyny się nie psuły, już dawno się skończyły, aczkolwiek nie wiem, czy kiedyś w ogóle takie były. W każdym bądź razie no trzeba troszeczkę po prostu rozszerzyć swoją, <laughs> nie wiem, swoją świadomość, czy cokolwiek innego na takie rzeczy. No mówię, gdyby to stało, nic nie robiło, no to można by było wtedy być zdziwionym, że coś się psuje, ale w momencie, kiedy te kombajny pracują całe sezony i to tak jak mówię, w bardzo różnych i ciężkich warunkach, widzicie, cały czas mi się tam zbiera, ale właśnie to przez to, że mam wytarte, o, jednak się zabrało za dużo, przez to, że mam tam wytarte te ślizgi, a i no to już tamtą załóżmy, że <laughs> temat skończony tych napraw.
No niby łykło. A jeszcze chciałem dopowiedzieć, póki pamiętam o tym, no i już zapomniałem, kurczę. Wskakuje mi trochę header właśnie z tego względu, że mam czułość wysoką bardzo ustawioną. Bo co? Bo tak jak mówię, wystarczy tylko, że dotknie mi gdzieś tam i już mi ryje i już mi nabiera ziemi, dlatego sobie podkręciłem tą czułość, żeby bardzo szybko reagował. A, no i właśnie sobie przypomniałem, że miałem powiedzieć o headerach, żebyście właśnie za bardzo się nie sugerowali headerami, bo headery mamy dużo starsze. Ten kombajn jest z 2021 roku, a header mam z 2015 roku. Po prostu, no, headerów na tyle jest w firmie, że po prostu one zostają sobie na Rumunii, czy zostają na jakichś takich innych różnych gospodarstwach. Zazwyczaj zostają tam, gdzie jakby ta robota jest na dłużej, czy coś takiego. Także tym się nie sugerujcie, że tam farba czy coś jest takiego wytarte. Nie pamiętam, chyba Wiktor ma na imię, nie pamiętam, ale tak mi się wydaje. Także pozdrówcie Wiktora, bardzo fajny chłopak. No. Także nie sugerujcie się headerami, że farba wytarta, że te kombajny muszą tam robić nie wiadomo ile, bo tak nie jest, po prostu są to starsze kombajny i kurczę, kombajny, headery i po prostu czasem jest łatwiej, taniej zostawić to na Rumunii, niż ciągać to w tej z powrotem, żeby tylko generować, wiecie, koszta niepotrzebne. Aj, wysypaliśmy trochę, wysypałem sobie. No, także nie sugerujcie się wszystkim, piszcie, pytajcie, ja z chęcią odpowiem, jeżeli tylko będzie taka sposobność, to na pewno odpowiem na każde zadane pytanie. Także pozdrawiam i wszystkiego dobrego życzę.